Co to są pieniądze?
Pieniądze to taki metal.
A za co możemy zapłacić pieniążkami?
Za zabawki. Za jedzenie. Za picie. Za prezenty. Za lody.
I za dom.
A co to znaczy kupować?
Kupować to przynosić swój towar, a później płacenie jest przy kasie. Pani oddaje grosiki, a daje się jakieś złote.
A czy wy wiecie, co to jest przelew?
Przelew to jest takie coś, że jedna osoba daje pieniądze przez komputer drugiej osobie.
Skąd się biorą pieniądze?
Z takiej maszyny w takiej firmie.
Biorą się pieniądze ze złota, jest z papieru,
Z metalu.
Co to znaczy oszczędzać?
By nie wydawać wszystko na marne i zostawić sobie na inne cenne rzeczy.
Żeby się chować do portfela pieniążki, no i coś się kupić jutro. Ja tak zawsze robię.
A na co można oszczędzać?
Żeby kupić sobie jakąś rzecz, jaką chce się, albo jakieś rzeczy, żeby sobie udekorować dom.
Ja oszczędzam, żeby budownicy zbudowali taką restaurację, bo chcę być kucharzem, kiedy dorosnę.
Ja oszczędzam moje pieniążki na jakieś zabawki.
Ja oszczędzam pieniążki na deskorolkę i na nowy rower.